Na ile on szacuje koszt tych inwestycji? A on popatrzył na mnie i mówi, chyba 200 milionów. A ja mówię, a budżet mamy? No roczny 20 milionów.
Pan mi powie, czy pan się stresował na pierwszych sesjach?
Czyli jeśli brać kredyty, to na tak korzystnych warunkach, żeby nam się to bardzo, bardzo opłacało.
No tak. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na moją bardzo krótką pogawędkę, ale mam nadzieję bardzo przyjemną, o naszym mieście. Był pan przewodniczącym Rady Miejskiej w kadencji 2010–2014.
Tak.
Musiałam się troszeczkę cofnąć wstecz, ale poczytałam, popatrzyłam i akurat w tym czasie było oddanych bardzo dużo ciekawych inwestycji i to takiej dużej rangi. Czy któraś z tych inwestycji na przełomie lat jest dla pana jakaś wyjątkowa, przełomowa dla naszego miasta?
Ja myślę, że trafnym będzie tutaj wskazać wiadukt kolejowy razem z rondem, bo ta inwestycja dała miastu oddech. Miasto było właściwie podzielone torem kolejowym, wszystko się koncentrowało po tej stronie torów, gdzie w tej chwili jesteśmy, a za torami ogromne tereny, ogromne możliwości, coraz więcej działek budowlanych, ludzie zaczynali się budować. No i jak przyjechało wahadło, to było piekło.
To wszyscy stali, tak?
No i jeżeli miasto ma się rozwijać, to nie mogą być zapory tego typu. Dobrze, że został ten drugi przejazd kolejowy, bo już przećwiczyliśmy korek pod wiaduktem. No i całe szczęście, że można było tym drugim przejazdem ruch puścić, chociaż były ogromne utrudnienia wtedy. Także w moim przekonaniu, chociaż tych inwestycji naprawdę było dużo i to takie istotne, to uważam, że najważniejszy to właśnie był ten wiadukt.
Ten wiadukt. Ja jeszcze pamiętam czasy, jak przechodziłam na kładce do góry.
Ach, proszę panią, to jeszcze wcześniej to ludzie między buforami przechodzili, gorzej było z wózkami, z dziećmi, z rowerami, ale i tak się ścigali. Niektórzy dojeżdżali do Cierpic, bo przez tą budkę taką tam kolejową przechodzili.
No a pociąg w międzyczasie ruszył, no już nie było jak wyskoczyć. Także no różne były przygody, ale z czasem ktoś wpadł na pomysł, żeby takie przejście nad torami zrobić. No wszyscy och, ach. Dla ludzi sprawnych i pieszych to było świetne rozwiązanie, chociaż nie zimą, zimą nie, bo to raczej przypominało średnią krokiew.
Dobre rozwiązanie.
Natomiast matki z wózkami, z dzieckiem, czy ludzie z rowerem, jeszcze do góry to jeszcze jakoś to szło. Poziomo u góry to było dobrze, ale w dół to już była tragedia wtedy.
Już. Czyli faktycznie ułatwiło to życie dla Solca.
Także no na pewno ułatwiło, ale nie stanowiło rozwiązania. Z czasem to się też zużyło i trzeba było szukać środków. Nie wiem, czy pani sięgnęła pamięcią bardzo daleko, ale to chyba był 2000 rok, kiedy powstała strategia rozwoju Solca.
Tak, tak.
I no, to były takie oczekiwania, życzenia mieszkańców. Zapytałem po tym spotkaniu, zapytałem burmistrza, na ile on szacuje koszt tych inwestycji. A popatrzył na mnie i mówi, wie pan, 200 milionów. A ja mówię, a budżet mamy? No roczny 20 milionów. Ja mówię, no to przez rok nic nie wydawać i po 10 latach będziemy mieli. No mówi, nie, no trzeba będzie szukać środków zewnętrznych.
No tak.
Jakieś. I znalazł. I znalazł. Z tym wiaduktem to było tak, że ta inwestycja była za mała na środki unijne.
Mhm.
Ale burmistrz wymyślił, żeby podłączyć to pod Beach City.
I się udało.
I to się udało, ale Beach City nie było skończone, a tu trzeba było płacić faktury. No i któregoś roku była sytuacja taka podbramkowa, że już tuż, tuż koniec roku, trzeba było zamykać rok finansowy, a środki z Unii nie przychodziły. No i wtedy cały łańcuszek ludzi dobrej woli, łącznie z posłami, europosłami, I wyłączono z rozliczenia, wyłączono nasz wiadukt.
Ten projekt.
No i następnego dnia były pieniądze. I wszystko zostało uratowane. Dzisiaj ludzie przejeżdżają pod tym przejazdem kolejowym i nikt się nie zastanawia, co, kiedy, jak. Tak powinno być od razu i już.
No tak.
No.
No mamy to do siebie, tak, ale bardzo się cieszę, że ta inwestycja jest i działa i faktycznie nam ułatwia bardzo to życie na co dzień. A jeszcze pan mi powie, czy pan się stresował na pierwszych sesjach jako przewodniczący Rady Miejskiej?
O, pierwsza <laughs> sesja to było coś strasznego, ale już na drugiej poszło dobrze.
Już było lepiej, tak.
Tak, tak.
A jakieś takie trudności, może jednorazowa trudność, albo w całości pana kadencji, czy były takie bardzo trudne sytuacje jako przewodniczącego?
I tutaj też nie będę odkrywcą, jak powiem, że 8 grudnia 2011 rok, rano wiadomość.
Tak.
W pierwszej chwili krew mi odpłynęła. Przez moment pomyślałem, że chyba to jest głupi żart, ale to nie miejsce ani pora na tego typu żarty. Ale potem się okazało, że naprawdę. I kiedy przyszedłem do urzędu, to zdaliśmy sobie sprawę z tego, że nie ma burmistrza, tym samym automatycznie nie ma wiceburmistrza i praktycznie Solec stoi bez władzy. Czyli będzie komisarz. Komisarz wyznaczony przez wicepremiera.
No tak.
No ale komisarz przyjedzie z zewnątrz i co zrobi? Wszystko zablokuje. A tutaj był wiadukt do wykończenia i nie tylko, bo były inne inwestycje też.
Rozpoczęta inwestycja, tak.
No i wtedy szybko telefon do pani wojewody, pani wojewoda telefon do wicepremiera i argument jeden, jedyny, jaki miałem i jaki przekazałem, to było to, że jedyną osobą, która jest w stanie tego nie zatrzymać, a gdyby to zatrzymano, to raz, że poślizgi w wykonaniu, ale mało tego, będą kary umowne.
Kary umowne, tak, tak.
To było zrobić komisarzem panią wiceburmistrz. I to przeszło.
To przeszło.
A jako że nasz świętej pamięci burmistrz, on miał talent do wybierania ludzi na określone stanowiska. On nie dobierał ludzi do ludzi, tylko dobierał ludzi do określonych zadań.
Do stanowiska.
No i muszę powiedzieć, że W rozmowie z panią Substyk użył takiego mniej więcej określenia: pani nie jest potrzebna mnie, tylko temu miastu. I to ją przekonało.
No takie słowa to tylko od mądrego włodarza, to prawda.
No to był w ogóle wyjątkowy człowiek. Mnie kiedyś zapytała osoba z Urzędu Wojewódzkiego, która znała pana Nawrockiego: a co wy zrobicie, jak Nawrockiego nie będzie? Ja mówię, nie wiem, nie wiem. No trzeba będzie jakieś wyjście z sytuacji znaleźć, ale to by była wielka strata. To przecież na pewno miał propozycje innych, wyższych stanowisk, ale to był człowiek związany tutaj tak z Solcem. On kiedyś powiedział, że pierwszą kadencję to pod hasłem nie przeszkadzać, a od drugiej kadencji zaczął już być prawdziwym gospodarzem.
No tak, to poważne inwestycje powstały w tamtych czasach, to prawda.
No ale pytała pani o takie wydarzenie, no to właśnie ta śmierć pana burmistrza. No ale trzeba było jakoś brnąć dalej i brnęliśmy i tak to poszło. Ale to najbardziej mi utkwiło w całej kadencji.
Rozumiem.
Zresztą to była ostatnia moja kadencja w Radzie, co zapowiedziałem na samym początku, że jeżeli wejdę do Rady i będę przewodniczącym, to to jest ostatnia kadencja.
Rozumiem. A zmieniając troszeczkę temat na milszy, czy ma pan w Solcu takie miejsce bliskie panu sercu?
Prywatnie czy służbowo, że tak powiem?
Myślę, że prywatnie.
Prywatnie? To prywatnie pani powiem Toruńska 33.
A cóż to za miejsce? <laughs>
W tej chwili ten dom wygląda zupełnie inaczej, bo został sprzedany, ale tam 9 lat spędziłem.
Tak?
Chyba najlepszych lat w moim życiu.
Zapadło w pamięć. A jeszcze wróćmy do takiej służbowej sprawy. Jakby tak miał pan podsumować rozwój naszego miasta w ostatnich latach?
Proszę panią, ostatnie lata to Solec, że tak powiem, trochę zwolnił, ale to też wynikało z tego, że w strategii mieliśmy tak ułożone te zadania, że najpierw musiały pójść te, które poszły. Trzeba powiedzieć, trzeba było pieniądze pożyczać, trzeba było potem oddawać.
No różne były sposoby pozyskiwania tych środków, bo tak jak burmistrz mówił, trzeba pozyskać zewnętrzne środki. Czyli jeśli brać kredyty, to na tak korzystnych warunkach, żeby nam się to bardzo, bardzo opłacało.
No tak.
Zresztą na tą inwestycję, która jest na Przedmieściu Toruńskim, a właśnie, tak jest.
Czyli mówimy o szkole zapewne.
Jedyna szkoła, w której nie uczyłem. Ale muszę powiedzieć, że jakoś tak to miejsce darzę dużym sentymentem.
Tak.
Nie wiem dlaczego, ale tak.
No ale to też był przełom dla młodych uczniów, tak?
Ale oczywiście, to przecież przyjeżdżali ludzie tutaj z innych miejscowości, nadziwić się nie mogli. Raz, że architektura, dwa, że tak przestronny obiekt, trzy, korytarze, to ulice.
No tak, bo to taka nowoczesna szkoła już była, to prawda.
No właśnie, place, ulice, ulice związane z określonym placem, do którego te ulice się zbiegają. Nie ma dzwonków, jest muzyczka.
No tak.
No naprawdę i kiedy w telewizji słyszałem, że gdzieś tam w jakiejś szkole, och, ach, było, że, ale to nie o naszej szkole było, że nie ma dzwonków, tylko jest muzyczka. No to sobie pomyślałem, ludzie, od lat w Solcu. Zresztą muszę powiedzieć, że Solec był prekursorem, jeśli chodzi o pozyskiwanie środków jeszcze przedakcesyjnych. Burmistrz miał takiego nosa, że gdzie co może być do pozyskania.
Czyli wiedział.
Przyjeżdżał tu, w urzędzie dziewczyny, na jutro wniosek do Unii. Siedziały przez noc, robiły. Błyskawicznie to szło. No i przyjeżdżali, że tak powiem, na korepetycje do naszych pań z urzędu. Jak wy te wnioski robicie, bo my byśmy też chcieli. No także naprawdę bardzo prężnie to działało.
Ja pamiętam jeszcze kolejną inwestycję, bo nasze spotkanie nie jest przypadkowe w tym miejscu, bo pan również był na uroczystym otwarciu właśnie tutaj Centrum Aktywności i Edukacji.
A nie tylko byłem, ale i otwierałem i pamiętam jeszcze spotkanie przed samą uroczystością.
Czy będzie wstążka w poprzek wejścia i będziemy cieli?
Tak, widziałam na fotografiach, tak.
Nie, nie będziemy cieli. Pociągniemy za wstążeczki. To było zupełnie nietypowe, bo proszę popatrzeć, otwarcie wiaduktu, otwarcie szkoły numer 1. Wszędzie tam były wstęgi.
Były wstęgi, to prawda.
Do dzisiaj wstęgi są cięte, ale takie pociągnięcie tych wstążeczek to chyba tylko raz widziałem poza Solcem, ale myśmy byli wcześniej.
No to w wielu sytuacjach byliśmy pierwsi jako miasto.
Ale oczywiście, oczywiście.
A tak podsumowując naszą rozmowę, co by pan życzył naszym mieszkańcom z okazji 700-lecia naszego miasta?
Wie pani, tamta strategia, którą znałem, bo tej obecnej nie znam, chodziło o dynamiczny i zrównoważony rozwój, żeby to hasło było podtrzymane i dynamicznie, i harmonijnie, a żeby to się ładnie rozwijało, a mieszkańcom życzyłbym, żeby byli bardziej życzliwi do siebie, częściej się do siebie uśmiechali, nie byli tacy ponurzy. A do młodych to taki apel mam, żeby nie niszczyli tego, co ktoś zrobił. Piękne są te murale tam naprzeciwko cmentarza.
Tak.
Maciej to pomalował, nie będę nazwiska podawał, żeby nie lokować tak.
Myślę, że wszyscy wiemy, o kogo chodzi.
W każdym bądź razie takie coś, to mi się podoba, ale takie bazgroły tam na ścianach bloków odnowionych, a proszę, była taka wystawa Solec wczoraj, a dziś.
No.
I tam pokazywano te same miejsca kiedyś, a dzisiaj. Ma być album tego typu i myślę, że jeśli wspomnimy, jak szary, bury był ten Solec, a jaki teraz jest jasny, kolorowy, czysty. O, i to muszę powiedzieć. Kiedyś Polskie Radio miało takie spotkanie i taka ławeczka była przed Soleckim Centrum Kultury. Siedziała starsza pani, okazała się być mamą jednej z tych pań, które prowadziły z Polskiego Radia programy.
No i ponieważ nie znałem tej pani, zapytałem, czy może chce tylko odpocząć, a może coś jej pomóc. I ona mówi, nie, nie, bo ona tutaj czeka na córkę. Ale mówi, wie pan, tak podziwiam, takie czyste to miasto jest faktycznie.
Aż miło się słucha.
Faktycznie Solec jest czysty i to bym życzył mieszkańcom, żeby nadal był Solec czystym miastem.
To ja się przyłączam do Pana życzeń i bardzo dziękuję za tą miłą pogawędkę. Było mi naprawdę bardzo przyjemnie.
Również dziękuję i przepraszam, że się rozgadałem, ale ja jestem gaduła.
Cała przyjemność po mojej <laughs> stronie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.